Moi drodzy, mój kot bardzo nie lubi być budzony. Eee, ja, ja wiem, ja wiem, że czasem, ja wiem, że przynajmniej jest jedna taka osoba, e, która na mojej live'ie chciała, żebym pokazał kota. Ale ja, moi drodzy, nie, nie obudzę kota, dlatego że mój kot ma taki charakter, że jakbym obudził swojego kota, a on chciałby spać, to, bym, to miałbym tak podrapane ręce, że to nawet, to nawet powiem szczerze, by, byłby szok. Tak? Mój kot bardzo nie lubi, kiedy przeszkadza mu się w spaniu, w odpoczywaniu czy w jedzeniu. Więc e, ja wiem, e, zaraz, kto, kto to ostatnio na live chciał, żebym pokazał swojego kota, już nie pamiętam, ale w każdym razie nie zamierzam tego robić, ponieważ mój kot ma taki charakter, że jak mu się przeszkadza, że jak mu się przeszkadza, to te, to mój kot się denerwuje i zaczyna mnie drapać, tak? E, no. Kotki, moi drodzy, kotki są fajne, tak? Kotki są fajne, chociaż ciężkie w utrzymaniu. Chociaż pamiętam, pamiętam kiedyś chyba robiłem e, właśnie film na temat odpowiedzial- chyba odpowiedzialności za zwierzęta, coś takiego, już nie pamiętam, jaki ten film miał tytuł. W, w każdym razie, moi drodzy, fakt faktem jest taki, że nie zamierzam budzić swojego kota e, za każdym razem, jak na przykład wy chcecie, jak ktoś z was chce, żeby pokazał kota na live'ie.